Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami trzynasty update do prezentacji moich gier. I standardowo zacznę od gier gry bez pudełek. I to będzie gra Shank. Kolejny tytuł to tym razem będzie Inversion. I oczywiście za ten tytuł bardzo chciałbym podziękować mojemu koledze. I następny tytuł Dying Light The Following, edycja rozszerzona, tak zwana Winter Edition. I tu również chciałbym mojemu serdecznemu koledze podziękować za ten wyśmienity tytuł. A jak już jesteśmy przy tak zwanych edycjach, to mam dla Was coś specjalnego. Edycja kolekcjonerska Lara Croft Temple of Osiris Gold Edition. I tutaj w tej edycji zawarte jest figurka Lary, duża mapa, artbook dosyć spory i tak zwany Season Pass. No i oczywiście gra. Tym razem coś z stajni Disneya. Epic Mickey dwa. Mam nadzieję, że jesteście fanami Star Wars, bo tym razem zaprezentuję tutaj Star Wars Squadrons. A teraz będzie dosyć dobra gra, przygodówka Life is Strange. No i na sam koniec mam dla Was serię ekstra ciekawych starszych wyścigów. Need for Speed Undercover. Kolejne wyścigi z tej stajni Need for Speed Shift.
I następne Need for Speed Hot Pursuit. Wersja normalna, niezremasterowana. Oczywiście wersję zremasterowaną również posiadam, ale w wersji już digital. I ostatni tytuł z tych serii wyścigów, Need for Speed Carbon. To by było tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego update'u. Trzymajcie się, cześć!